Mroźną nocą roku 1940 Józef jako dziecko razem z rodziną został wywieziony z Wileńszczyzny na wschód w ramach masowych represji wobec rodzin polskich żołnierzy walczących we Wrześniu w obronie ojczyzny. Chodzili po domach, brali każdego, każdy był winny, nawet dzieci. W bydlęcych wagonach z tym, co udało im się spakować w 15 minut, jechali na wschód. Gdzie? Tego nie wiedzieli. Trafili do Kazachstanu. Po 6 latach na bezkresnym kazachskim stepie Misiewiczowie zostali cofnięci do obozu przejściowego w Brześciu. Tam rodzina podjęła ryzykowną decyzję o ucieczce. W lesie natknęli się na oddział Armii Krajowej, który ukrył ich w chacie poza wsią, pomagając przetrwać obławy. Niestety, radzieccy żołnierze odnaleźli ich kryjówkę. Józef wraz z rodzicami i nowonarodzonym bratem zostali wywiezieni na Syberię. Była to ciężka i brutalna podróż w przerażających warunkach. Bydlęce wagony, brak pożywienia, ogromny mróz oraz nieludzkie traktowanie przez żołnierzy doprowadziły do wielu zgonów, przede wszystkim wśród dzieci i osób starszych. W końcu dotarli aż do Magadanu, ponad 8000 kilometrów od domu. Stamtąd barkami płynęli przez 3 tygodnie do miejsca przeznaczenia. To było teraz ich nowe życie, pełne wyzwań i trudności. Wielu z nich nie dożyłoby zobaczyć owoce swej pracy. Pozostali wybudowali swój nowy dom, który stał się jednocześnie ich więzieniem. Więzieniem bez bram i krat, gdzie straż trzymała niemalże wieczna zima i dzika przyroda, gotowa nieść śmierć każdemu, kto próbowałby uciec.
Stojąc w codziennej kolejce po rzadką zupę, jedyne co mieli ci ludzie, to swoją przeszłość. Przeszłość, która nieraz była przedmiotem dyskusji. Osadzeni wraz z niemieckimi jeńcami toczyli z nimi dysputy o minionej wojnie, czasami pełne zrozumienia, czasami bardziej zażarte. Każdy pracował, niezależnie od wieku. Józef nie był wyjątkiem. Ale była też przyszłość. Józef uczęszczał do obozowej szkoły, a także brał udział w tajnych kompletach prowadzonych przez byłych żołnierzy. Tak mijały lata. Lata w życiu pozbawionym dzieciństwa, gdzie każdy poranek oznaczał kolejny dzień walki o przetrwanie. Józef po szkole zaczął pomagać radzieckim geologom w drobnych pracach, co później uratuje mu życie. W międzyczasie reżim obozowy złagodniał, a lokalni mieszkańcy pomagali zesłańcom, dostarczając futra oraz ryby. W końcu radzieckie władze rozpoczęły proces zwalniania niemieckich więźniów. Wracający do ojczyzny oprócz swoich ubrań pozostawili znacznie cenniejszy dar. Dzięki pomocy zaprzyjaźnionego radzieckiego lotnika Niemcy przekazali adresy ambasad, gdzie można było pisać prośby o uwolnienie. Upragniona zgoda na powrót do Polski w końcu przyszła, ale tylko dla matki i młodszego brata Józefa. Rodzina podjęła trudną decyzję o rozłące. Miesiąc później, w marcu 1959 roku, Józef wraz z ojcem otrzymali pozwolenie na opuszczenie obozu. Dzięki pomocy geologów udało im się dostać na samolot towarowy, który zabrał ich w gęściej zaludnioną część Syberii. Tam, korzystając z okazjonalnie dostępnego transportu, ruszyli dalej na zachód. Ich karkołomna podróż była pełna improwizacji. Mieli niewiele czasu. Pozwolenie na przekroczenie granicy było ważne tylko miesiąc i wygasało 1 kwietnia. Był to wyścig z czasem. Dzięki życzliwości napotkanych ludzi nieustannie parli do przodu. Na Uralu dostali się do pociągu wojskowego, który zabrał ich w okolice Moskwy.
Żołnierze pozwolili im umyć się w swoich wagonach oraz podzielili się prowiantem na dalszą drogę. Byli już naprawdę blisko celu. Choć dostępność i przewidywalność transportu znacząco się poprawiła, wyścig z czasem trwał nadal. Do celu docierają 28 marca, zaledwie 3 dni przed utratą ważności pozwolenia na powrót do Polski. Powrót, choć wyczekiwany, był emocjonalnym wyzwaniem. Lata spędzone w łagrach odcisnęły piętno na rodzinie, a ojczyzna, do której wracali, była już innym krajem niż ten, który opuścili w czasie wojny.